Piątek, 10 tydzień zwykły. Pierwsze czytanie z drugiego listu świętego Pawła Apostoła do Koryntian zaczyna się od zdania bardzo znanego i bardzo ulubionego zdania świętego Pawła. Przechowujemy skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Cały tekst mówi o tym, że mamy w pewnym sensie takie dwie rzeczywistości, że to nasze ciało, które cierpi, które jest prześladowane, które musi walczyć, które pewno się zmienia, które jest grzeszne. Generalnie ciało ma taki, można powiedzieć, bardziej negatywny charakter u świętego Pawła. To jest rzeczywistość nasza, nasza ludzka. Ale ta nasza rzeczywistość ludzka porównana do tych glinianych naczyń, które są może piękne, ale mogą się porysować, mogą się zepsuć, mogą się potłuc. Natomiast to, co jest najważniejsze, to jest to w środku, to jest ten skarb. Skarb jest zawsze cenniejszy niż naczynie gliniane. I chodzi o to, żebyśmy my jako ludzie nie przysłaniali, nawet jak jesteśmy młodzi, jak jesteśmy piękni, jak odnosimy sukcesy, jak wydaje się, że człowiek jest nie wiadomo kim, to gdzieś w tym wszystkim, żebyśmy nie zapominali, że to, co najważniejsze, to jest skarb Ewangelii, to jest skarb wiary. To świetnie widać w ludziach nieraz niepełnosprawnych, w ludziach starzejących się, w ludziach chorych, gdzie po ludzku sądząc można powiedzieć, że to ciało nie jest nie wiadomo jak sprawne czy wielkie, ale jest w nich jakiś wielki duch, jest w nich jakiś wielki duch. Żebyśmy nigdy nie zasłaniali sobą, chociaż to jest normalne w jakimś sensie będziemy zasłaniać, ale nie zasłaniali sobą i uwierzyli w to, że bez względu na te nasze ludzkie uwarunkowania i na te ludzkie słabości, to Ewangelia jest piękna i ona naprawdę jest skarbem. Podobne napięcie, można powiedzieć, tak jak między ciałem a duchem, podobne napięcie możemy spotkać w psalmie, gdzie psalmista mówi, że ufność miał nawet wtedy, kiedy mówił, jest w wielkim ucisku i zalękniony wołałem, każdy człowiek jest kłamcą. Przecież wiadomo, że ciężko się żyje bez zaufania ludziom. Wiadomo, że każdy z nas chciałby komuś ufać i chcemy, żeby ludzie nam ufano. Ale psalmista nie boi się powiedzieć, każdy człowiek jest kłamcą. No nie ma komu wierzyć. Naprawdę nie ma komu wierzyć. Na każdym się można przejechać. Ale to, że się na każdym można przejechać, to nie znaczy, że on mówi, że nie ma w ogóle ufności czy sensu w życiu. On mówi, ufność ma, ufność w Pana Boga. Nawet wtedy, kiedy był w wielkim ucisku, nawet wtedy, kiedy wydawało się, czy mówił, że każdy jest kłamcą, to jest ktoś, na kim naprawdę można postawić wszystko, to jest Pan Bóg. To jest Pan Bóg, żebyśmy nigdy nie stracili wiary w Boga, nawet jak tracimy wiarę w ludzi.
I to jest geniusz psalmisty, bo można się zniechęcić do Boga, można się zniechęcić do ludzi, można się zniechęcić do siebie. Nie, bez względu na to, jakich mamy ludzi wokół siebie, jacy my sami jesteśmy słabi, żebyśmy nie stracili wiary w Niego. Wiary w Niego. W ogóle to jest fascynujące, jak się bada Księgę Psalmów właśnie pod kątem nadziei czy zaufania, że kilkadziesiąt razy występuje słowo ufność, nadzieja, ale nigdy ta ufność czy nadzieja nie odnosi się do człowieka. Do człowieka, że psalmista prawie zawsze mówi o zaufaniu wobec Pana Boga, tak jakby on doskonale doświadczył życia trudnego, ciężkiego i wie, że w tej sytuacji, kiedy nie można zaufać ludziom, to można zaufać przede wszystkim Bogu. Ewangelia opowiada nam bardzo znany fragment o tym, że lepiej wyłupać sobie oko czy rękę odciąć, niż żeby popełnić grzech. Wydaje się to bardzo radykalne. Nawet to, że jak ktokolwiek patrzy swoim okiem cudzołożnym na kogoś, to już popełnił cudzołóstwo. I o tym, że nie powinno się rozwodzić, że ludzie nie powinni się rozwodzić. Natomiast to, co jest ważne, to zobaczyć pewnego rodzaju sekwencję, czy taką konsekwencję. Że gdybyśmy umieli odciąć pokusy, gdybyśmy umieli się powstrzymać, może nie dosłownie odciąć rękę czy wyłupać oko, ale gdybyśmy nie patrzyli się tym pożądliwym okiem na osobę, która nie jest dla nas, nie jest nasza, to by nie doszło do rozwodu, to by nie doszło do cudzołóstwa. Że to, co tekst mówi, my wszyscy wiemy, że małżeństwo jest piękne, kiedy jest jedno nierozerwalne, ale jeśli jesteśmy mądrymi ludźmi, to my powinniśmy pamiętać o tym, że nigdy się rozwód nie bierze z niczego. Że to nie jest tak, że ludzie się zdradzają bez powodu. Że to nie jest tak, że ktoś po prostu no akurat mu szedł drogą i mu się przytrafiło cudzołóstwo. Nie, to jest bardziej jak w polskiej piosence od spojrzenia do marzenia. I tu uwierzyć Chrystusowi, że uważaj, uważaj na to, co prowadzi do nieszczęścia, uważaj na to, co może być konsekwencją. Jakby myśl wcześniej już, bo jak będziesz myślał wcześniej, to nie będziesz płakał bez końca. Pan z wami. Pan niech was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.